Duma Rzeczypospolitej. Jan Matejko, Konstytucja trzeciego maja tysiąc siedemset dziewięćdziesiątego pierwszego roku. Obraz Konstytucja trzeciego maja tysiąc siedemset dziewięćdziesiątego pierwszego roku powstał równo sto lat po uchwaleniu ustawy rządowej. To przedostatnia wielka historyczna realizacja Matejki. Malarstwo mistrza Jana czerpie z głębokich i szczerych emocji samego autora. Miłość do ojczyzny, jej ludzi i spraw, w połączeniu z pracowitością i rozmachem sprawia, że nawet dziś, w dobie filmu, efektów specjalnych i rekonstrukcji historycznych, wciąż myślimy i wyobrażamy sobie naszą historię tak, jak myślał i wyobrażał ją sobie Matejko. Autor Bitwy pod Grunwaldem i Stefana Batorego pod Pskowem świadomie wybierał najważniejsze społecznie tematy. Potrafił opowiadać historię z rozmachem i pasją, nie zapominając o szczegółach. Komponując postaci i gesty z kolorem i światłem, przekazywał publiczności to, co uniwersalne i ponadczasowe. Emocje. Radość, gniew, niepewność, strach, odwagę. W obrazie przeznaczonym przez mistrza do sali sejmowej w Zamku Królewskim w Warszawie znajdujemy złożoną opowieść uchwyconą w niemal filmowym kadrze. Zakochany w polskiej historii Matejko przedstawił jej autorską interpretację, tworząc wciągającą opowieść o zmianie dla wolności, o triumfie rozumu, o odwadze i strachu, miłości, wierze i nadziei. Poznajmy bohaterów tej opowieści. Jest późne popołudnie, wtorek, trzeciego maja tysiąc siedemset dziewięćdziesiątego pierwszego roku. Nasi bohaterowie właśnie przeszli z Zamku Królewskiego, gdzie ustawa rządowa została zaprzysiężona po raz pierwszy. Posłowie, odprowadzani przez radosny tłum, idą teraz ulicą Świętojańską do warszawskiej katedry pod eskortą królewskich grenadierów. Triumfujący Stanisław Małachowski, marszałek Sejmu Wielkiego. Drugi z marszałków, Litwin Kazimierz Nestor Sapieha. Król Stanisław August Poniatowski. Architekci ustawy rządowej Hugo Kołłątaj, Ignacy Potocki, Adam Kazimierz Czartoryski. Jej zajadli przeciwnicy przyszli targowiczanie Franciszek Ksawery Branicki i Antoni Polikarp Złotnicki. Poseł Jan Suchorzewski z synkiem. Poseł inflancki Stanisław Kublicki. Bohaterowie naszej historii Jan Kiliński, Tadeusz Kościuszko, Józef Poniatowski, Julian Ursyn Niemcewicz i Stanisław Staszic. Przedstawiciele stanów i religii Rzeczypospolitej. Chłop, szlachcic, mieszczanin. Księża katoliccy, pop, Żydzi, a nawet święty Czech Klemens Maria Hofbauer.
Mistrz Matejko przy całym przywiązaniu do szczegółu świadomie minął się jednak z historyczną prawdą. Wiemy, że w faktycznym pochodzie nie uczestniczył król, który do katedry przeszedł bezpiecznym przejściem łączącym ją z zamkiem. Na Świętojańskiej nie mogło też być nieżyjącego już wówczas prezydenta Warszawy Jana Dekerta, zamachowca Suchorzewskiego, ani przeciwników konstytucji, magnatów Branickiego i Złotnickiego. Dlaczego Matejko uczynił bohaterami swojego obrazu właśnie takie, a nie inne postaci historyczne? Dlaczego do upamiętnienia konstytucji wybrał właśnie przejście świętojańską? Centralną postacią obrazu jest niesiony na barkach posłów ziem krakowskiej i poznańskiej marszałek Stanisław Małachowski, reformator i architekt ustawy rządowej. Patrzy wprost na nas, jakby świadom obecności publiczności, przyszłych pokoleń, obserwatorów jego triumfu. Paradoksalnie jest nieco nieobecny, jak kapitan zwycięskiej drużyny oszołomiony świadomością, że oto mecz się skończył, że wygrali. Radosny tłum oszalał z radości, ale co będzie dalej? Małachowski myśli o przyszłości. Czy uda się wykorzystać zwycięstwo? Jak zachowa się reszta drużyny? Tłum wiwatuje, przeciwnik został upokorzony, ale czy pokonany? Czy zachowają trzeźwość umysłu, jak Hugo Kołłątaj, nakazujący powstrzymać oszalałego Jana Suchorzewskiego? Poseł ziemi kaliskiej, protestując przeciw zaprzysiężeniu konstytucji, rzuca się przed pochód, chce targnąć się na życie własnego dziecka. Czy znajdzie się więcej takich, którzy jak Inflantczyk Kublicki zachowają spokój w obliczu zagrożenia i powstrzymają rozlew krwi? A może koniec końców zatriumfują ci, którzy stoją teraz z boku? Branicki i Złotnicki, pragnący utrzymania status quo, żywotnie zainteresowani dalszym rozpadem i degrengoladą Rzeczpospolitej, pozornie tylko spokojni, tłumiący w sobie wściekłość, że oto dali się ograć, że kiedy ich stronnicy wyjechali na święta wielkanocne, reformatorzy zdołali przeprowadzić sprawny atak. Przyjęta dzięki chwilowej przewadze i taktycznej sprawności konstytucja znosiła wolną elekcję i liberum veto, wprowadzała trójpodział władzy i centralizację państwa, znosząc odrębności między koroną i Litwą. Kładła podwaliny pod budowę nowoczesnego narodu politycznego, nadając prawa mieszczanom i obejmując chłopów opieką prawa i administracji rządowej. Małachowski wygrał bitwę. Czy wygra wojnę?
Oto późniejszy targowiczanin Złotnicki. Kłania się wyzywająco, patrząc na króla, jakby chciał mu przypomnieć o warunkach, w jakich ten uzyskał koronę. Stanisław August Poniatowski wie, że to od jego zachowania zależeć będą w dużej mierze dalsze losy drużyny reformatorów. Wie to matka jego dzieci, Elżbieta Grabowska, podobnie jak król i Małachowski, trochę nieobecna, myśląca o przyszłości. Córka prezydenta Warszawy Jana Dekerta, Róża, trzyma w dłoniach wieniec laurowy. Nie w geście triumfu, lecz jakby zawieszony w półruchu. Matejko wiedział, jak potoczyły się losy bohaterów pochodu. Wiedział o tym, że trzeciomajowy triumf nierozłącznie wiąże się z tragedią Targowicy i rozbiorów, naszych powstań i klęsk. Wiedział też, że dziedzictwo trzeciego maja, niezależnie od konsekwencji, stało się faktycznym początkiem opowieści o nowoczesnym narodzie polskim. Prawdziwym momentem triumfu odwagi, rozumu i obywatelskiej miłości nie była bowiem chwila zaprzysiężenia ustawy rządowej przez Sejm złożony z uprzywilejowanej szlachty. Nowoczesna, demokratyczna Polska narodziła się dla Matejki na Świętojańskiej, pomiędzy Zamkiem Królewskim, w którym obradował Sejm, a katedrą, między rozumem a wiarą, przy udziale i wsparciu świadomego, zjednoczonego w wolności narodu. Stąd dobór postaci historycznych, których obecność podkreślała przełomowy moment w polskiej historii. Stąd obecność mieszczan z Dekertem, chłopa wciąganego do pochodu przez kanclerza Zamoyskiego, Żydów uczestniczących w zgromadzeniu, kobiet, duchownych i wojska. Matejko zakomponował tę chwilę narodowego triumfu, świadom historycznych konsekwencji, ale zgodnie z duchem i emocjami leżącymi u podstaw zmiany, jaką niosły reformy. Małachowski z królem i reformatorami, zdrajcy targowiczanie, bohaterowie insurekcji, mieszkańcy Warszawy, wreszcie sam Matejko mieli nie doczekać wolności. Ale wolność obudzona trzeciego maja na Świętojańskiej, wolność powszechna i demokratyczna przetrwała. Pielęgnowana przez pokolenia jak płótno mistrza, przetrwała do dzisiaj. Świadectwem tego niech będzie nasza wystawa. Duma Rzeczypospolitej.